Witaj na kanale Destination Waiting Room. Kanale, gdzie pacjent może dowiedzieć się więcej o leczeniu za granicą, o podejściu do pacjent design, a także o tym, jak komunikować się z najbliższymi w trakcie ich leczenia długoterminowego. Ja mam na imię Dagmara i dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniami zdobytymi przez ostatnie 10 lat podczas różnorakich procesów leczenia w Europie Zachodniej.
Cześć wszystkim, bardzo przepraszam, że nie było wczoraj nagrania. Trochę przedłużyła mi się majówka i teraz mam bardzo intensywny maj, dlatego jeszcze raz przepraszam i dziękuję za cierpliwość. Czytałam dużo komentarzy od Was po histerektomii i o tym, że dopada Was często wilczy głód. Zastanawiam się więc, czy ten odcinek nie będzie przeznaczony dla tych osób, które są po histerektomii, które przytyły albo po prostu są bardzo głodne, co jest absolutnie normalne w dłuższym okresie czasu. Co to oznacza? To oznacza, że na przykład był jakiś czas, przez który wasz apetyt był w miarę okej, a potem nagle skoczył wam głód i okazuje się, że jesteście prawie non-stop głodne, możecie zjeść konia z kopytami i nawet dwa, nawet nie jeden, dwa. Dwa konie dopiero z kopytami zjedzone na raz sycą. Jak opanować ten wilczy apetyt, z czego to wynika, co się dzieje w organizmie kobiety? Nagrałam o tym filmik już, jak zmienia się metabolizm, ale ze względu na to, że niedawno został opublikowany bardzo dobry artykuł na temat tego, jak spadki hormonów dla tych kobiet, które są bez hormonalnej terapii zastępczej albo po prostu zastanawiają się, czy ją brać. Estrogen ma wpływ na nasz metabolizm, to znaczy, że po operacji zaraz natychmiast dla wielu kobiet dzieją się rzeczy w naszym organizmie, które zmieniają nasz metabolizm. I ta zmiana jest o tyle drastyczna, że tak na dobrą sprawę ten metabolizm zaczyna przypominać metabolizm mężczyzny. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli zmienimy komponenty hormonalne w ciele kobiety, jej metabolizm zaczyna przypominać metabolizm mężczyzny. Ten tłuszcz, który się odkłada, jest tak zwany, po angielsku to jest tłuszcz wisceralny i on jest o wiele bardziej niebezpieczny, też powoduje stany zapalne u kobiet. Stąd też nagle czujecie, być może, ja na pewno tak czułam, że możecie zjeść dokładnie tyle, ile wasz partner, mąż i zastanawiacie się, jak to jest możliwe. Przecież nie jesteście mężczyznom. Ale ponieważ brakuje Wam estrogenu tuż po operacji, Wasz organizm zachowuje się metabolicznie, tak jak metabolizm przypomina metabolizm waszego partnera. I o ile on był przyzwyczajony do tego przez większość swojego życia, mógł zapoznać się z instrukcją obsługi i tego, jak działa u niego ten metabolizm, o tyle dla nas kobiet jest to po prostu coś niespotykanego. Z reguły ten apetyt taki rosnący jest w ciąży albo w trakcie takich okresów przełomowych, nie wiem, które są dość krótkie, a nie do końca życia, bo ten spadek estrogenów, jeśli nie zostanie zahamowany odpowiednio, jeśli nie zadbamy o siebie w inny sposób niż przez hormonalną terapię zastępczą, to po prostu spowoduje, że będziemy jeść coraz więcej. I nie dlatego, że jest coś z nami nie tak, dlatego, że jest z naszym ciałem absolutnie wszystko w porządku. Tak nas urządziły hormony. I chcę o tym troszeczkę opowiedzieć, jak sobie pomóc w kilku prostych krokach. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że to jest absolutnie normalne, że ten artykuł, który został opublikowany, daje taką ogromną nadzieję i taką, myślę, że radość, że uff, teraz już rozumiem, co się dzieje w moim organizmie, teraz rozumiem, jak hormony wpływają na wszystkie moje narządy. Teraz już rozumiem, że mój metabolizm się kompletnie zmienił. Teraz już rozumiem, że brak estrogenów albo zahamowana ich produkcja, czy zmieniona, czy radykalne ich spadki po histerektomii powodują, że mam taki sam apetyt jak mój mąż. Powodują, że po prostu jem więcej, tłuściej, solidniej, tak bym rzekła, nie obrażając nikogo, po prostu jak chłop na roli. To naprawdę nie jest łatwe dla wielu kobiet, szczególnie, że ta operacja wiąże się z wieloma, myślę, stratami po prostu, ale przede wszystkim też z nowymi początkami, na które nie jesteśmy przygotowane, bo nigdzie o tym nie piszą. Ten artykuł, do którego nawiązuję, został opublikowany 3 tygodnie temu, po latach badań i mam takie wrażenie, że nie wszyscy, bo nawet rozmawiałam z chirurgiem miękkim wczoraj, nie wszyscy go przeczytali, <laughs> tak? I nie wszyscy są świadomi, a my, kobiety, wiemy to bezempirycznie, tak? My tak nie mamy na to dowodu, po prostu czujemy, że tak jest i czujemy, że to nie jest normalne, ale jak możemy to wytłumaczyć komuś, kto tego nie rozumie, tak?
Dodatkowo ten artykuł nie został przetłumaczony na żaden z innych języków niż angielski, czyli oznacza to, że tak na dobrą sprawę nie mamy żadnych innych adwokatów, którzy naszego zdrowia i naszego samopoczucia, którzy by po prostu jasno wyjaśnili naszym partnerom czy naszym rodzinom, że to, że po prostu jesteśmy w stanie zjeść pół kilo ziemniaków na raz z kotletem i jeszcze z chęcią pół ogórków, pół słoika ogórków jest absolutnie normalne, ponieważ nasz apetyt jest współmierny z tym, co się dzieje z naszym metabolizmem, a nasz metabolizm się kompletnie zmienił. Co możemy zrobić? I to po pierwsze, przede wszystkim porozmawiać ze sobą, uznać to, że tak jest i nic, co do tej pory działało, już nie będzie. To jest ogromna strata. Myślę, że dla kobiet, które, nie wiem, były przyzwyczajone do tego, że obcięcie kalorii coś zadziała. Może nie głodzenie, ale radykalne spożywanie posiłków albo jakiekolwiek, nie chcę powiedzieć diety, ale jakiekolwiek style życiowe, style żywieniowe do tej pory stosowałyście, mogą po prostu nie działać. Co można zrobić? No, są dobre sposoby na to. Pierwszy z takich to jest uświadomienie, porozmawianie z samą sobą, potem z tak na dobrą z partnerem, że niestety ze względu na okoliczności mój metabolizm będzie się przystosowywał już na pewno w pierwszym roku po histerektomii bardzo będę miała różne skoki. Nie tyle nastrojów, co i apetytu, wszystkiego dookoła tego, ale jak sobie naprawdę praktycznie radzić z tym, że ten apetyt jest tak ogromny. Są różne style żywieniowe, tak bym to nazwała. Wiele kobiet po histerektomii szczególnie nastawia się, jeżeli to już ma być jakaś dieta, styl życia, bym rzekła bardziej niż dieta, to niech to będzie dieta przeciwzapalna. Dieta, styl żywieniowy, styl życia. Przeciwzapalny, dlatego że ta zmiana metabolizmu, narzekłabym z damskiego na męski, jeśli można użyć takiego słowa, takiego sformułowania, powoduje, że stany zapalne w naszym organizmie będą pojawiać się o wiele częściej. A to oznacza, że skoro nie możemy brać hormonalnej terapii zastępczej, żeby sobie pomóc, musimy sobie pomóc dostrojeniem się do tego stanu i dieta, styl życia to przede wszystkim ograniczenie cukrów złożonych do maksimum 25 gram dziennie, to Błonnik 25 gram dziennie. Może te 25 gram podaję jako liczbę, która jest łatwa do zapamiętania, ale znaczy ona tyle, przede wszystkim dla waszego organizmu, że trzeba uważać i pamiętać, co się je. Ja wiem, że to jest trudne, bo część z was jest w perimenopauzie i naprawdę ilość rzeczy, które musicie pamiętać i zapominacie, jest ogromna. Natomiast dlaczego 25 gram błonnika? Dlatego, że musicie odżywiać swój mikrobiom, jak to ładnie mówią. Dlaczego 25 gram cukrów złożonych? Najlepiej, bo z reguły nawet nieświadomie jest to około 100. Więc jeżeli spojrzycie na te cudowne tabelki z tyłu na batonikach czy na innych produktach, zobaczycie, że 25 gram cukru to jest tak naprawdę z grubsza jeden batonik maksymalnie. Najtrudniejsze w tym wszystkim jest to, żeby okiełznać ten wilczy głód. Błonnik pomaga bardzo. Dobre spożycie błonnika, czy to i w warzywach, i dobór niestety produktów, które kupujecie, które są bogate w błonnik, pomaga, bo z reguły te produkty zawierają bardzo dużo minerałów, które są dla nas, kobiet, niezbędne. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o cukry, to też jest na tyle ważne, żebyście minimalizowały swoje skoki glukozowe po spożyciu posiłku, więc posiłek, który jest ubogi w cukry złożone, ale bogaty w błonnik, wysokoproteinowy, chociaż ja mam swoje ale do wysokoproteinowej diety, pozwala Wam i Waszej trzustce odpocząć. A jeśli chodzi, ja mam wiele spostrzeżeń na temat diety przeciwzapalnej, ale myślę, że tak na dobrą sprawę dla wielu kobiet jest ona zbawieniem. I potrzebne jest zwrócenie uwagi na to, że <laughs> tak na dobrą sprawę nasz metabolizm zależy od tego, jaki jest poziom naszych hormonów, co jest po prostu niesamowite, jak bardzo to wpływa na nasz apetyt, na nasze samopoczucie, na naszą pamięć i na wszystko, i na to, jak funkcjonujemy. Czy chociaż dieta przeciwzapalna, dieta bogata w błonnik, więcej protein, czyli więcej białka, wysokoproteinowa, wysokobiałkowa dieta. Czy to pozwoli zdecydowanie zmniejszyć nasz apetyt?
Zastosowanie okien żywieniowych też jest ważne. Wiem, że to nie jest dla wszystkich i wiem, że na samym początku być może emocje są na tyle nie do opisania, że czasami po prostu jedzenie pomaga. Wszystko zależy od Was. To jest droga. I zawsze będę powtarzać, że są dni, tygodnie, kiedy jest lepiej, kiedy jest gorzej. Chcę natomiast nagrać ten filmik ku pokrzepieniu serc, ale też wiem, że dla wielu z Was i dla mnie też jest tak, że jeżeli mam dzień chleba, gdzie czuję, że z jakiegoś powodu nie jestem w stanie nie ulec pokusie, to widzę, że następnego dnia wchodzę na wagę i tam już się pojawiają przypadkowe liczby, które mnie czasami potrafią zszokować. No i to jest to, że węglowodanów też potrzebujemy, ale niestety na nie trzeba najbardziej uważać. I to jest to, co słyszę od wielu kobiet, że dopóki pragnienie makaronu i chleba nie spadło, było im ciężko utrzymać wagę i tyły. Więc rozumiem, jakie to jest frustrujące, kiedy ta operacja tak bardzo zmienia dużo w naszym organizmie, ale też powoduje, że nasz apetyt jest tak ogromny i ciężko nad tym racjonalnie zapanować siłą woli, przechodząc przez tak duże zmiany. Przede wszystkim emocjonalne, fizyczne, mentalne, często zapominając o sprawach, przechodząc przez perimenopauzę albo menopauzę od razu. Nie wszystko naraz i natychmiast. Przede wszystkim cieszę się ogromnie, że ten artykuł został napisany, że ten metabolizm został zbadany i że możemy naukowo potwierdzić to, jak ważny jest estrogen i jak trzeba o niego dbać i jak ważne jest to, że można o tym porozmawiać w końcu z lekarzami. Do tej pory cała nasza konwersacja z lekarzem odbywa się może nie na faktach naukowych, na naszych odczuciach, na naszych przeczuciach, a wiemy, że nie dla wszystkich lekarzy to jest miarodajne albo jest to ważne do końca, jak się czujemy, ponieważ wolą dowody naukowe, więc dowody naukowe są na. I wasze poczucie, że jest coś nie tak, że zmienia się apetyt, że po prostu jem jak mężczyzna, zostało potwierdzone naukowo. Czy można wrócić do tego, żeby Jeść inaczej. Tak, będzie to wymagać o wiele więcej wysiłku, więcej roztropności, pewnej rutyny zbudowania jej, dyscypliny i świadomości. Natomiast nie jest to niemożliwe. Przede wszystkim najważniejsze jest wasze zdrowie i dobre samopoczucie. Waga, która potrafi irytować i doprowadzać do szaleństwa, jest drugorzędna. Natomiast wiemy, że lepiej, żeby była naszym sprzymierzeńcem niż naszym wrogiem. Dlatego powtórzę jeszcze raz na sam koniec. Dieta, styl życia, <laughs> stosowanie produktów przeciwzapalnych, czyli wszystkie herbaty imbirowe, ale też cała dieta przeciwzapalna. Myślę, że przychodzi tutaj zbawiennie dla wielu osób, które boją się jakichkolwiek diet wysokobiałkowych czy innych, ale czują, że ta dieta jest zgodna z tym, dokąd idą, czyli po zdrowie. Dieta bogata w błonnik. Dieta też bogata w białko, to niekoniecznie musi być białko zwierzęce, mało węglowodanów i jeszcze mniej cukrów. I niestety możecie i ciągłe czytanie etykiet, które jest nużące, wiem. Natomiast pamiętajcie, z wami wszystko jest okej. Po prostu wasz organizm próbuje, no jakby to ładnie powiedzieć, nie wiem, czy chcę używać tej metafory, ale to jest upgrade systemu, to jest nowy system, który się wgrywa i czasem jest tak, że po prostu pewne rzeczy działają wolniej i w tym odniesieniu nasz metabolizm też, ale możemy zadbać o to, żeby w tym czasie, kiedy on wolniej działa, działał wolniej, ale poprawniej. Możemy też zadbać o to, o siebie, możemy zadbać o zdrowy sen, możemy zadbać o to, jak jemy, co jemy, kiedy jemy. To jest tyle, co możemy zrobić. Myślę, że to jest wystarczająco dużo. Dziękuję za dzisiaj i do następnego odcinka.